Cześć moi kochani, w dzisiejszym odcinku na moim kanale i dzisiaj gramy w Hide and Seek Extreme. <clears throat> To jest taki wirtualny jakby chowany na Robloxie, ponieważ jest jedna osoba szukająca, ty masz chyba 40 sekund bodajże na schowanie się w jakimś świecie, na strychu, w kuchni, na dworze. No i oczywiście my możemy też szukać i twoim zadaniem jest, żeby... To jest taki właśnie chowany berek też. No i... No. No i właśnie twoim zadaniem jest schowanie się, na przykład tutaj jest w sklepie i osoba właśnie czeka w jakimś danym miejscu i reszta osób się chowa. Ja wam tutaj pokażę. No tutaj jeden jest w automacie, druga jest tutaj no, gdzieś przy drzwiach. Jeden jest na jakiejś półeczce, tutaj też przy półeczce, tutaj na przykład w szufladzie. No i tu jest ta właśnie szukająca i tutaj możemy zaobserwować, bo ja teraz nie mogę grać, bo nie zdążyłam na tą rozgrywkę i ale mam rozmazaną rękę. No i tutaj były sekundy, no i ona złapała tyle osób. No i tutaj się teraz losują światy i w jakim świecie się wylosuje, to tam się chowasz i no, w sklepie. No i teraz wam pokażę właśnie, jak się tutaj. Teraz losuję tutaj osobę, która będzie szukać. Ja mam, zobaczcie, tutaj 4% na to, że mogę szukać, więc raczej szukać nie będę. Będę się... A, akurat ja będę. Spoko. Spoko, naprawdę spoko, moi drodzy. Więc czekamy, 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 aż wszyscy się złapią. Jesteśmy takim misiem, bo my możemy tutaj sobie, słuchajcie, jak wejdziemy sobie w shop, no i teraz oni mają 50 sekund na schowanie się. No i jak tutaj sobie wejdziemy w shop, to możemy wybrać sobie jakąś postać. Nie? Oczywiście wszystko trzeba kupić, nie? Ale mniej więcej tak to działa, słuchajcie. No i tak to wygląda. <laughs> Tak to wygląda, słuchajcie. I tutaj jest, słuchajcie, dana moc postaci. I jak wejdziemy sobie tu na przykład w tą, to słuchajcie, ona też ma sprint, nie? No słuchajcie, zaraz szukamy, więc już, no, a inni, no inne mają moce. Więc szukamy, szukamy. Jeden jest typek tutaj, no i mamy jedną osóbkę złapaną, słuchajcie, złapaną jedną osóbkę.
No, dwie osóbki. Więc w miarę łatwo pójdzie, mam nadzieję. Tu ktoś na bank będzie. Więc to trzeba buteleczki przeszukać. No, jakiś typek tutaj się schował. Mam jeszcze dużo czasu, więc ja się nie martwię. Tam jakieś typiarki skaczą do automatu, więc już mamy dwie osoby. Zaraz tutaj do złapania, także dobrze nam idzie, dobrze nam idzie. Bardzo dobrze nam idzie. No, ja myślę, że one tutaj uciekną. Czekajcie, bo ja tutaj w ogóle... A ja tutaj nie wejdę. Aha, spoko. Ja jestem za wysoka, także no super, super, super. Super, super. Zarobiście po prostu. Nigdy nie było lepiej. Tutaj szybko, szybko trzeba złapać tutaj, tutaj, tak, tak, pięknie, pięknie. I tutaj trzeba złapać tą, o, tak pięknie. Okej, mamy 7 osób jeszcze, 7 osób. I mamy 2 minuty. 2 minuty mamy, więc... Tutaj raczej podejrzewam, że nikt się nie schował. Raczej nie, raczej nie. Tam jest jedna, tam jest jedna, tam jest jedna. Co? Nie ma gdzie uciec, nie ma gdzie uciec. No, uciekła pod półkę. Spoko. Spoko, zaraz ją złapiemy. No, ona tutaj będzie teraz pod półką cwaniaka. Cwaniaczy tutaj, no, cwaniaczy. Szybko, <laughs> o nie. Hehe. Dobra, ja nie mogę na nią tracić czasu, bo nam się nie uda. Chociaż w sumie gdybyśmy tutaj przykampili, to ona może zawsze uciec. No przecież. Dobra, słuchajcie, spróbuję ją sobie, spróbuję. Dobra. Dobra, nie ma na nią czasu, nie ma na nią czasu. Jeszcze tutaj możemy pójść na zaplecze, tutaj. O, tu już widzę jedną osobę. Już widzę, już. Nie uciekniesz mi, nie uciekniesz mi. Kolego. A może jednak mi uciekniesz? Okej, tu jest jedna dziewczynka. O, tamta jest pod półki się znalazła. Spoko.
Spoko. Dobra, one tu próbują wskoczyć i jedna tutaj wskoczyła. Ona tutaj jest. O, w ogóle tu jest dużo osób. Bardzo dużo. No, spokojnie, nie spodziewałam się, naprawdę się nie spodziewałam. No, dobra, tam jest. Czemu ona idzie pod te półki? Ja nie mogę pod te półki, bo ja jestem po prostu za wysoka, nie? Ona nas tutaj prowokuje w ogóle. Możemy tutaj zaobserwować, moi kochani, możemy. Dobra, ja tam nie chcę mi się z tą kobietą gadać, bo to jest strata czasu, totalna strata czasu. Tam jest jedna na automacie, no ale tam już jest, nie zdążymy tam, więc nie pójdziemy tam. No i tak nam dobrze poszło. O, no dobra, to jeszcze co? Jedna rundka, bo dopiero 7 minut trwa film. 7 minut to byliśmy już po jednej rundzie w poprzednim odcinku z Robloxa. Jak nie widzieliście, to oczywiście wpadajcie. Na pierwszym odcinku z Robloxa. No, a tam się krócej gra, bo tutaj słuchajcie, jak ktoś nie szuka, to no, 3 minuty jednak musi czekać, jak się dobrze schowa, więc to jest słabe. Tak, tutaj jest moja ręka. Co? Znowu ja? Nie, jak? Ale czemu znowu ja? Ale ja nie chcę. Ej, ja nie chcę znowu szukać. Czemu ja? Czemu? No to zagramy jeszcze jeden, bo ja chcę wam pokazać, jak się chowam, bo... No teraz to już jest łapka w dół, niestety. Teraz to już jest łapka w dół. <clears throat> Teoretycznie mogłabym wyjść z serwera i znowu na niego wejść, ale to jest strata czasu na film, więc nie, raczej tak nie zrobię. No, tutaj jest moja klawiaturka. A tutaj jest, a tam, tak. Tak to wygląda. Jeszcze 10 sekund, w ogóle nie wiem czemu, ale tutaj dwie osoby zostały. Jakby poszły do toalety albo poszły po coś do jedzenia. Bo raczej już nie zdążą uciec teraz, chyba że... Nie, no raczej nie. Więc tutaj już mamy dwie osoby na chillku, na chillku, moi kochani, na chillku. Na chillku my to zrobimy, przecież to jest proste, a w ogóle to jeszcze większość osób, wiecie gdzie idzie? Wiecie gdzie idzie większość osób? A już tutaj nie wejdę. Super. Nie no, wejdę. No niby wejdę teoretycznie. Teoretycznie powinna wejść tutaj, ale...
Dobra, nie chcę mi się już tracić, słuchajcie, na to czasu, więc dlatego też, słuchajcie, pójdę dalej. Ja tylko sobie tutaj poprawię obraz. Pójdę dalej. Gdzie pójdę, to jeszcze tego nie wiem. Jedna jest osoba chyba na tej lodówce, mam takie wrażenie. Jedna osoba będzie na pewno w piekarniku, chyba nie, jednak chyba nie. Jednak chyba nie. Wow, wow, gościu, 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 czemu go nie mogę złapać? No, spoko, dobra. No cóż, utknęliśmy. Co ja mam teraz zrobić? Co ja mam teraz zrobić? Houston, mamy problem. Jakby utknęłam. Nie, nie ma innej rady jak wyjść. No ja nie mogę nic innego zrobić teoretycznie. Teoretycznie nic innego nie mogę zrobić. Dlatego uruchamiamy jeszcze raz. No, nie ma opcji. Nie ma innej opcji, moi kochani, nie ma innej opcji. Okej, otwórz ROBLOX. No i tutaj musi się teraz uruchomić. Znowu. No to co, jeszcze jedną gierkę zagramy. I jeszcze jedną gierkę zagramy i słuchajcie. Okej. Załapaliśmy się w ostatniej chwili i znowu prawie ja bym szukała, no ale dobra. A w ogóle jaki jest świat? Ja bym chciała to wiedzieć. U, sklep znowu. Ale przynajmniej mogę się schować, a nie szukać, więc to już jest mój kochani, wielki postęp. To jest wielki postęp. Tylko w sklepie prawie nigdy nie wiem, gdzie się schować. No więc słuchajcie. Nie wiem, gdzie się schowam. Nie wiem, gdzie się schowam, ale na pewno gdzieś się schowam. Prawdopodobnie pójdę po prostu pod półki, bo szukający nie może iść pod półki i pójdę pod półki, bo innego pomysłu nie mam. No i tutaj zobaczcie, mam jeszcze 13 sekund na chowanie się. No i teraz osoba po prostu ona szuka, nie? I tutaj możemy zaobserwować, ile ona złapała osób. Czyli jeszcze 0, bo jest 10 na 10 niezłapanych. No i tutaj jest czas.
No co ja mam wam tutaj mówić, no. Za dużo głowy w tej grze nie trzeba, bo gra jest prosta, a mimo to jest fajna. No zobaczcie, ja teraz nawet tutaj się nie muszę chować, nie? Bo ona mnie tutaj nie dosięgnie, bo Berek teoretycznie nie może wchodzić pod półki. Tak jak to widzieliście w poprzednim filmie. A jeśli go nie widzieliście, znaczy w poprzedniej rundzie, tak. Czy tam w poprzedniej, no nie wiem, obejrzyjcie się dowiecie, moi kochani. Obejrzyjcie się dowiecie. Zobaczymy, do czego jest ten tepacz, bo ja nie wiem. Wow, nieźle. Wow, nigdy o tym nie wiedziałam. A w ogóle w sklepie zawsze są takie panele. Ale w ogóle dużo osób jest, bardzo dużo. Bardzo dużo, jestem tym zdziwiona. A gdybyśmy zrobili taki cringe, żebyśmy wskoczyli do tego pudełka, gdzie tam jest. To będzie najlepsza kryjówka, moi kochani, to będzie najlepsza kryjówka ever, więc jak nam się to uda, to po prostu wow. Wow. W ogóle, jeśli słyszycie jakieś dźwięki oprócz mojego głosu, to przepraszam, ale wskoczyliśmy do tego pudełka. Nie, to jest cringe, to jest cringe po prostu. A! Jak on się tu... Co? Co? Aha! Super! Nie! Aha! Bez komentarza, bez komentarza. Nie, to jest tu po prostu, czyli najlepiej po prostu... Nie wiem, jak w ogóle tu ludzie się dostają, tego nie czaję. No, czyli po prostu pod półkami jest najlepiej, ale w ogóle chciałam wam pokazać inne kryjówki, żebyście nie myśleli, że ja coś tam, nie? Ha, typek tu nie może... O, nie, czyli niektórzy typkowie nie mogą tutaj wejść. No, w doniczce też jest dobra kryjówka, ale ja nigdy na początku się nie chowam w doniczce, bo po prostu on zawsze może do tej doniczki wejść na początku, więc... Ale tam był cringe, jakby on tam nie szedł, to by było po prostu ten. No ale najlepiej po prostu się tutaj schować, nie? Bo ja dopiero tutaj, teraz odkryłam, że można tutaj w ogóle wchodzić, no ale no. No i tak wygląda właśnie ta gra. Zapraszam Was na jeszcze pierwszy odcinek w ogóle z Minecrafta, z Robloxa. No i dziękuję, no. Oczywiście pojawi się pewnie więcej odcinków. Może jeszcze z Adopt mi się pojawi, a może jeszcze jeden odcineczek z tego. No i dziękuję, no i dziękuję. Co ja mam w ogóle z tym dziękuję? Nie wiem. No i subskrybujcie kanał, lajkujcie ten oraz inne filmy i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!